Dzień dobry, z tej strony gietername, a dziś mam przyjemność przedstawić wam nową, niezależną i darmową grę wypuszczoną jeszcze niedawno na platformę Steam. Zanim przejdziemy do samej gry, chciałem wam przedstawić coś, co właśnie teraz oglądacie. Jest to nowy cykl odcinków, w którym będę przedstawiał nowe, darmowe lub nie niezależne, ciekawe gry, które zdołam znaleźć i wpadną mi w oko. Lecz podstawową zasadą jest to, abyście nie traktowali tego jako recenzję, ponieważ to nimi nie będzie. Chcę po prostu opowiedzieć wam co nieco o grze i sprzedać wam moją subiektywną ocenę. To tyle. Co do samej playlisty tego cyklu, to znajdują się tam również inne odcinki, które w żadnym wypadku nie są związane z tą serią. Więc nie bierzcie ich pod uwagę. Okej, tak jak już wcześniej wspominałem, dziś chciałem zwrócić wasze oko w stronę małej pixelowatej, co w sumie teraz jest popularne gierki zwanej Realm of the Mad God, czyli the co-op fantasy M M O shooter. Aktualnie gra jest w wersji jeden dwa dwa kropka zero kropka jeden, a sama gra silnie wywołuje małe retrospekcje starożytności gier na P C ta. I w sumie tak jest, prócz tego e, gra jest wyłącznie w wersji multiplayer, nie licząc samouczka. Warto też wspomnieć, że sama gra waży czterdzieści megabajtów, więc z pobraniem jej również nie powinno być problemu. Menu nie jest jakoś potężnie rozbudowane. Na pierwszy rzut oka widzimy awatar gry, po prawej stronie widzimy nasz nick, a po lewej wyłącznik muzyki. Oprócz tego, że posiada opcję platformy Steam, ma również zakładkę Credits, w której w sumie wiele nie znajdziemy prócz banerów dwóch grup firm, które stworzyły tą produkcję. Kolejną zakładką są Servers, w której możemy przemieszczać się pomiędzy wybranymi przez twórców stronami świata. Omijając zakładkę Play, która wszystkim powinna być najlepiej znana, oczywiście do niej powrócimy, przejdźmy do zakładki Account. Jak sama nazwa wskazuje, są to informacje na temat konta, jak i dostęp do rejestracji na głównej stronie oto tej produkcji. Na samej zakładce pod tytułem Legend znajdziemy najlepszych dotąd graczy w tygodniu, miesiącu i przez cały czas. Dobrze, a więc przejdźmy do wcześniej wspomnianej zakładki Play, dzięki której możemy dostać się do samego sedna gry.
Po kliknięciu zakładki naszym oczom pojawi się menu naszej postaci. Na dole znajdziemy kolejne trzy zakładki, w której zobaczymy kolejno przeniesienie do menu głównego, wystartowania gry i zerknięcie na dostępne aktualnie klasy. Lecz kluczowym elementem tego, co widzimy, jest historia naszych zgonów po prawej stronie. Znajduje się tam klasa naszej postaci, poziom i moment, kiedy to się wydarzyło. A po lewej stronie ujrzymy zakładkę wyboru naszej postaci. W moim wypadku nie ma żadnej i razem z wami ją stworzę. Po kliknięciu na zakładce, na zakładkę New Character zostaniemy przeniesiemy do wyboru naszej klasy. W moim przypadku posiadam pięć postaci. Są to postacie niezależne od siebie. Na przykład w przypadku Archera posiadamy strasznie daleki zasięg naszego strzału, gdzie w przypadku Warriora jest on wiele skrócony, lecz posiada on potężny pancerz. I tak można na wiele sposobów porównać jak na razie te trzynaście postaci. Warto też wspomnieć, że zdobycie postaci wiąże się z nabiciem danego levela dla, dla odblokowania jej. Na przykład, aby odblokować Priesta, potrzebowałem piątego levela Wizarda. I tak jest ze wszystkimi postaciami, prócz oczywiście podstawowej, którą jest Wizard. A więc po wybraniu postaci, w przypadku nowego gracza jest to wspomniany wcześniej Wizard, możemy nareszcie ruszyć na podbój pikselowego świata. Po rozpoczęciu rozgrywki znajdujemy się w ścisłym tutorialu, który przeprowadzi Was przez podstawowe zasady funkcjonowania w tej grze. Może na początku zacznijmy od naszego H U D a, czyli menu aktywnego w czasie gry. W prawym górnym rogu ujawnia nam się minimapa, która czerwonym kolorem oznacza przeciwników, a żółtym użytkowników. Oczywiście, oczywiście jest to tych kolorów więcej, jak na przykład teleporty, które są niebieskie i takie tam. Kolejnym elementem jest nasz nick i teleport do Nexusa, czyli głównej bazy. Lecz gdy jesteśmy w głównej bazie, w miejsce, gdzie znajdował się owy teleport, pojawiają, pojawiają się opcje gry. Kolejnym elementem jest nasz pasek expa, życie i mana, jaką posiadamy. Jeszcze niżej widzimy szczegółowy opis, o, opis umiejętności naszej postaci, a na samym dole znajduje się nasz ekwipunek. Warto też wspomnieć, że podręczny ekwipunek to sloty o numeracji jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem i osiem. E, tą klawiszologią również można aktywować te przedmioty. A miejsce na wyposażenie naszej postaci jest już jest tuż nad nimi. Prócz tego, gdy już zbliżymy się do jakiegoś portalu, sklepiku i tak dalej, pod naszym ekwipunkiem pojawia się opcja dołączenia do danego miejsca. Więc tyle na temat H U D a. Teraz przejdźmy do samej rozgrywki. Oto kilka informacji, które powinniście sobie zapamiętać, a mianowicie gra jest potenc-, gra potencjalnie nie ma dużych wymagań, lecz przy dużej ilości graczy potrafi złapać klatki i ogólnie lagi serwera, co może troszkę zepsuć feeling gry. W sumie wypadałoby wspomnieć, że gra jest w wersji angielskiej. Na koniec takich zwykłych informacji wspomnę, że po wyjściu z samouczka pojawiamy się na otwartym polu, gdzie mogą atakować was potwory. Potwory. <laughs> Aby dostać się do bazy, wystarczy kliknąć wspomniany wcześniej guzik powrotu do Nexusa.
Sama rozgrywka jest bardzo chaotyczna i wciągająca, lecz dla ludzi kochających grę indywidualną raczej nie byłaby najlepszym wyborem. W grze liczy się dużo teamplay, dlatego wybór jednej postaci przez wszystkich nie jest najlepszym pomysłem. Często znajdują się questy i bossowie, na których potrzeba nie lada wysiłku i trudu, aby to zwyciężyć. Oczywiście nie w pojedynkę. A na domiar tego w grze znajdują się też eventy, które pokazują naprawdę piękno tej gry. Gra posiada całkiem wiele przeciwników, a każdy z innymi ciekawymi skillami, które mają jak najbardziej uprzykrzyć nam grę. A z każdym silniejszym przeciwnikiem znajdziemy o wiele więcej słabszych przeciwników. Niestety, jak to wiele darmowych gier i tą pochnęła żądza majątku. W tej grze za pięć dolarów możemy otrzymać pięćset Realm Gold. Odrobienie za, odrobinę za drogo, lecz jeżeli trzaskacie forsą, dzięki nim możecie kupić sobie kolejne sloty na postacie i wiele innych ciekawych smakołyków. Na koniec wspomnę coś o głównej bazie, Nexusie. W niej znajdują się różne ciekawe, oczywiście drogie rzeczy, a mianowicie możliwość założenia depozytu, możliwość założenia gildii, wiele sklepików, jak i przeniesienie się na obszary możliwości ekspienia. Chciałem też wspomnieć, że Nexus jest terenem zamkniętym. No dobrze, myślę, że jak na ten moment wyczerpałem w stu procentach moją wiedzę na temat tej gry. Serdecznie zachęcam was samych do przetestowania tego, a ja już na samysieńki koniec wspomnę wam bardzo ważną zasadę. Wiecie co? Tak na pocieszenie. Jeżeli raz zginiecie w tej grze, musicie wszystko zaczynać od początku. A, i jeszcze nie widać nieba, ja nie odkryłem końca mapy i jest kilka biomów. A więc dobrze, bardzo dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych wydaniach. Mam nadzieję. Trzymajcie się i pa pa!
Mamma mia!